Tu Kazimierz, dzień dobry Państwu. Dojeżdżamy z dziećmi do Ocean Pine. Tu są nasze dzieci. Wracają ze szkoły. I tu dojeżdżamy do Ocean Pine. E, tu jest, jesteśmy na drodze lokalnej i teraz będzie skrzyżowanie. Intersection po angielsku się nazywa skrzyżowanie i zjeżdżamy na prawo do Ocean Pine na drogę Parkway. Tu jest takie piękne jeziorko, fontanna, tu zawsze są kaczki, tu jest takie centrum, Food Lion, bank. No i tu skrzyżowanie, mamy zielone światło, możemy sobie w prawo elegancko skręcić na drogę Parkway. Tu jest, o, też takie małe centrum, nie wiem, Hacienda, La Hacienda, nie wiem, co to jest, restauracja czy coś. Tam dalej jest e, sklep, jest apteka. No i tu dojeżdżamy, proszę Państwa, do skrzyżowania, które ma e, z pierwszeństwem przejazdu, kto znajdzie się pierwszy na skrzyżowaniu. Zobaczymy, może mi się uda Państwu pokazać. Pokazać. E, także z każdej strony, z czterech stron są tutaj znaki stop. I pod znakiem stop jest napisane all way. All way znaczy wszystkie kierunki. E, I teraz e, dojeżdżam do białej linii. Tu będzie za chwilę biała linia. Stanę, zatrzymam się i popatrzę, e, które samochody stanęły przede mną na skrzyżowaniu. I o, teraz dojeżdżam do białej linii, stop i ja jestem pierwszy, a tamten facet jest drugi. I tutaj facet też po prawej stronie jest samochód, ale oni dojechali później, więc oni muszą poczekać na mnie i ten też musi na mnie poczekać i ja skręcam. A w Polsce to oni by mieli pierwszeństwo po prawej stronie, także tutaj wyraźnie na tym przykładzie widać, widać i na czym polega ta zasada czterech stopów. Tu są kaczki i jak ja w Polsce po, pra po prawej ręce on by miał prawo pierwszeństwo, a tu gdybym go przepuszczał po prawej ręce, e, przepuszczał, to on by mi się popukał w głowę i by czekał tak długo, aż ja nie przejadę, bo ja pierwszy byłem na skrzyżowaniu i dlatego ja pierwszy mam pierwszeństwo. Także tutaj jest taka właśnie ciekawe, ciekawe przepisy z tym, e, z tym skrzyżowaniem czterostopowym. No i tu tak wygląda Ocean Pine. Bardzo ładna miejscowość. Tu jest ta ulica Parkway naokoło Ocean Pine. Tak jak mówiłem, że Ocean Pine zostało wybudowane w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Tu nie było nic, tylko były bagna i lasy i, i wody. I projektanci najpierw zaprojektowali piękny golf, piękne pola golfowe, dopiero potem parkway i dopiero potem od tej parkway w lewo i w prawo uliczki i domy. Także to jest piękne i jedyne niepowtarzalne, jedyne w swoim rodzaju miasteczko Ocean Pine. Piękne, położone wśród lasów i y, wody, i wśród wody. Latem jest tutaj bardzo pięknie, tu są klomby z, kwiat, z kwiatami, z kwiatami i co jeszcze bardzo ciekawe w odróżnieniu od y, polskich miast Wieruszowa, że w nocy nie ma lamp, nie ma oświetlenia. A to dlatego, że taka jest uchwała tutaj zarządu miasta, że nie, nie, lamp się nie wybudowało i nie ma oświetlenia, mieszkańcy sobie tego nie życzą. Tu skręcamy do, na uliczkę Brandywine. To na razie tyle. Papa, bye bye. Powiedzcie dzieci papa.